Cześć, witam w kolejnym moim filmie. To kolejny taki warsztatowy filmik. Słuchajcie, postanowiłem sobie zrobić taką prostą olejarkę do łańcucha. Pomysł zaczerpnięty oczywiście z internetu, widziałem różne rozwiązania, a ja poszedłem w taki totalnie prostą, w której się nie da nic zepsuć. Pokażę Wam zaraz, co jest potrzebne do tego, jak to zamontować, przynajmniej jak ja to zamontowałem do motocykla. Pierwszą rzeczą to jest zbiornik na olej. Większość, widziałem, wykorzystuje zbiorniczki od płynu hamulcowego od Ursusa. Bardzo fajne, kosztują chyba około dziesięć złotych, ale ja już nie miałem czasu, żeby to zamówić, a nie mam żadnego sklepu w okolicy z takimi rzeczami, więc wykorzystałem taki zbiorniczek modelarski. Kiedyś bawiłem się w modele latające, został mi taki ze starych zapasów. Pewnie jeśli to te, ten patent się sprawdzi, to ja go wymienię, bo on jest po prostu brzydki. Drugą rzeczą to zamówiłem taki zaworek na Allegro, to jest zaworek akwarystyczny, pokażę go tutaj w zbliżeniu. Chciałem właśnie cały metalowy, żeby to nie był plastik, żeby się gdzieś tam coś nie ułamało. Odpowiedni wężyk do tego i tutaj też z własnych zapasów takich modelarskich mam taką rurkę mosiężną F I trzy milimetry i ta rurka posłuży mi po prostu jako dysza do doprowadzenia oleju do łańcucha. I tutaj do tej rurki zrobiłem takie małe modyfikacje, to pokażę w zbliżeniu. Dolutowałem takie malutkie odcinki rurki, żeby ją po prostu unieruchomić w ten sposób i żeby ona mi się nie obkręcała. I standardowo do tego wszystkiego mocowania u mnie na drukarce trzy D, ja już chyba się bez tej drukarki nie mogę obejść, więc wydrukowałem do tej rurki takie mocowania. One sobie wchodzą właśnie tutaj w te wypustki. I tu w zbliżeniu pokażę w ten sposób. I tu będzie taśma dwustronna od spodu do wahacza i opaski zaciskowe. Takie mocowanie na zbiornik. <clears throat> Tutaj się będzie zapierało o ramę i też dwie opaski zaciskowe. I tutaj najdłużej się bawiłem, żeby jakoś ten zaworek umieścić, żeby on mi się nie okręcał, nie urywał. I tu też pokażę, tutaj może w zbliżeniu taki element, tutaj do tego drugi, dwie śrubki skręcone i to, i to też tutaj do, do tylnego seta będzie dokręcane. Pokażę Wam za chwilę, jak to wygląda. Do tego opaski zaciskowe, taśma dwustronna, nie wiem, koszt wszystkiego może trzydzieści złotych, może nawet nie. Ja, ja tak naprawdę wydałem tylko za zaworek i za rurkę, ten zbior, i zbiornik i tą rurkę mosiężną miałem we własnych gdzieś tam zapasach, także groszowe sprawy. Nie wiem, czy się sprawdzi ten patent, czy się nie sprawdzi. No zobaczymy, może to będzie jakaś wersja rozwojowa, żeby podłączyć potem jakiś elektrozawór, jakieś sterowanie, ale to na razie chcę to tak zobaczyć i, i, i zobaczymy, jak to działa.
Dobra, teraz y, przenoszę się z kamerami do motocykla, pokażę Wam, jak to, jak to zamontuję, jak to będzie. Mam nadzieję, że dzisiaj uda się już wypróbować i tą y, olejarkę, no i ten kask, y, to mocowanie kamery, które ostatnio robiłem, bo pogoda już jest dzisiaj dużo fajniejsza. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, zaczynam to wszystko składać, montować. Na razie sobie podłączę tutaj tą rurkę. Dobra. Teraz ten uchwyt na zaworek. Jak to było? A dobra, tak, w ten sposób. Z drugiej strony teraz, teraz najpierw śrubki, które, które łączą te dwie połówki. Dobra, z drugiej strony nakrętkami to złapiemy. Dobra, tak, tak to wygląda. I teraz całość, całość ma być w tym miejscu. A tutaj złapiemy to. Złapię to na razie z tymi śrubkami. Ten zaworek się trzyma dosyć mocno. Teraz złapiemy ten zbiornik do ramy. No i dobra, to się trzyma. To utnę tylko te opaski. <clears throat> Tutaj jeszcze dodatkowo na te dolutowane rurki założyłem koszulkę termokurczliwą, żeby to po prostu ciasno, ciasno mi te uchwyty wchodziły. Teraz tutaj naklejam taśmę dwustronną i od spodu do wahacza. Dobra, tak to wygląda. Zrywam tą taśmę, na razie sobie przymierzę mniej więcej, mniej więcej jak powinno to być. Dobra, czyli ten uchwyt, tak jak się zębatka kończy, tak mniej więcej to wygląda. To oczywiście zaraz sobie do, dogniemy, odpowiednio ustawimy. Teraz jeszcze muszę tylko tutaj podłączyć tą rurkę, ale ją zostawić z jakimś takim zapasem, bo wiadomo, wahacz pracuje, żeby ona sobie też pracowała. No dobra, tu by się przydało zrobić jeszcze jakieś mocowanie. Tu akurat jest fajna śruba. Wydaje mi się, że jest dobrze. Tak jak widzieliście, jak były te elementy już przygotowane, to trwało to dosłownie trzy minuty, żeby to zamontować.
Yy, tutaj jeszcze na zaworek mam taką końcówkę, taką rurkę plastikową, żeby założyć, żeby było większe ramię. O, żeby można było ją po prostu w ten sposób zamknąć. A w ten sposób sobie, yy, przepraszam, w ten sposób zamknąć, a w ten otworzyć, czy tam do przodu. Dobra, na razie pomalutku się odpowietrza, ale bardzo pomalutku, więc muszę go tutaj troszkę mu pomóc. Dobra, już mamy teraz olej, nam doszedł już do tego miejsca. Teraz widać, jak sobie pomalutku płynie. Na początku miałem problemy, bo okazało się, że gdzieś tą rurkę miałem przypchaną i, i póki jeszcze szło powietrze, to dawało radę, natomiast jak olej doszedł, to po prostu ani kropla. No tutaj widać, że to za dużo tego oleju leci. Pewnie jak się zrobi ciepło, olej zrobi się rzadki, to będzie jeszcze więcej. Dobra, temat skończony. Tak to wygląda po kolei. Tutaj jest właśnie ten zaworek, albo można tak, albo tak zamknięty, tak, tak otwarty. Rurka idzie sobie. Tutaj muszę jeszcze dorobić jakieś mocowanie, żeby ona sobie tak nie ocierała tutaj o ten wahacz. Tu pod spodem idzie. A, jeszcze zostały tutaj dwie, te dwie opaski do zrobienia. No i co? I coś tam sobie już leci pomału, nie? Jedziemy to testować. Po kilku próbach udało się uzyskać częstotliwość około jednej kropli na dwie minuty. Regulowałem tą częstotliwość, zagniatając końcówkę rurki. Dobra, kawałek prostej, więc sobie myślę, że jakby tutaj było coś słychać, to byłoby już ok. To teraz sobie zobaczę przy otwartej szybce. Zobaczymy teraz jeszcze trochę szybciej. siedemdziesiąt jest. Cieka- ciekawy jestem, czy mnie słychać i jak. Dobra, zamykamy szybkę. osiemdziesiąt na godzinę. Myślę, że w takim ruchu, tak jak tutaj czterdzieści, na spokojnie gdzieś tam w mieście, to, to bez problemu. No gorzej będzie jakieś autostradowe tematy. Próba przeprowadzona, albo działa, albo nie działa. To ja już teraz nic z tym nie zrobię. Za dwa dni wyjeżdżam. Także tak mnie będzie słychać, albo nie będzie.